Czy to Maćka zabili?
Tak.
Kurwa, tego jebanego gówna małego! Nie umiem złapać teraz tego jego małego bumerangu.
Maciek jest giga źle. Czekaj, zaraz jeszcze raz sprawdzę. Nie, nie działa, nie działa, nie
Czemu mi kurwa bot zabiera?
O!
działa.
Hehe! Ciągniesz! Ty, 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 ty.
Wiesz co, powinieneś to sklipować teraz, to nie to wrzucić ten moment.
To jest super mega dobry pomysł.
No, no, klipuj, klipuj, kurwa!
Mnie zabolało.
Nie, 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 <laughs> ale ten moment, jak ja zajebałem Daniowi fraga.
Twojego?
Siódemu masz bana, kurwa. Kurwa.
Dobra, siódma masz bana, nie?
No, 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 no. Pa, rozpierdolaj.
Ale serio, jak się da.
Pa, rozpierdolaj, pa. Patrzcie, jesteś w mocy. O!
O, o.
Ha! Kurwa. Dobra, łapy to. O kurwa, za dużych. Kombak, kombak, kurwa, kombak.
Ja pierdolę.
Nie! Nie! Uciekaj, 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 uciekaj.
Ej, dobra, panowie, taktyka, taktyka. Pod przekopę.
Pa.
Dawaj, klipuj to, klipuj to, klipuj to.
Składam. Składam skrzydlastego księżycowego pancerka. Ej, pokazać, ej, weźcie na mnie się spójrzcie. Pokażę wam trik.
No.
Pa.
Ten Jonet długo to robił.
Maciek.
Kudzwik, mam takie pytanie, czy mówi ci ktoś kiedyś, że jesteś niedojebany umysłowo?
A! Kurwa!
Nie przerywać nikomu, bo to wtedy nagrywki dużo lepiej są. Okej?
Okej.
No i super.
Rozumiem.
No, okej, okej.
Czyli jak Siódema gada jakieś gówno, to czekamy, aż skończy gadać i wtedy dopiero mu mówimy, jakim debilem jest, okej?
No, sklejwary ci po.
Dobra.
Ciężko powiedzieć, kiedy on kończy gadać, bo on lubi w słowo włazić.
Się wkurwię. Dobra! Kurwa! Ha! Kurwa! Lecę was. Kurwa, murzyn jebane. Pierdol.
Ale mamy useless drużynę.
Dobra, nie no.
Kozioł, przestań mi się wchodzić w zdanie, no.
No.
A ty też, Kuzi.
Ej, kurwa się.
Te, kurwa. No i znaczy przegraliśmy grę, kurwa, bo gramy z Filatem, skurwysynem, kurwa, co ma internet, kurwa, z Biedronki. Co stary musimy, kurwa, trzymać.
Okej, ale od siebie.
Kurwa, czy stary mu trzyma kabel od internetu, kurwa, żeby mu internet działał i chuj.